Cóż mi pozostało, prócz uśmiechu do lustra? Cóż jest dzisiaj ważne, gdy ma dusza pusta? Wypełnić nie sposób ją świata zbytkami, wypełnić się nie da, gdy jesteśmy sami. Gdy cisza na skrzydłach gra nuty swoje, brak wciąż czterech kątów, choć cztery pokoje. Gdy słowa padają odbite od ścian, znów spoglądam w lustro i wiem, żem jest sam. Gdzie szukać połowy serca wypełnienia? Gdzie szukać mam tej, co spełni marzenia? Czy na skrzydłach wiary ów anioł przybędzie, czy znów spojrzę w lustro, jak było, tak będzie. Czekając na dotyk anioła, na to, co mgłą spowite od wieków, na miłość, co jak lawa gorąca, na promyk nadziei, na promyk słońca. Niczym jest starość, niczym wiek młodzieńczy, niczym jest życie bez marzeń dziecięcych. I choć kiedyś uschniemy jak kwiat kolorami cieszący, i choć kiedyś oddamy ostatni oddech życiem tętniący i zamkną się raz ostatni me oczy, to będę wierzył, że miłość z nadzieją kroczy. Czy można tak pokochać, że słuszny byt dla serca, gdzie łzy palą jak ogień, samotność to morderca, gdzie myśl za myślą goni, a w każdej myśli ta, bez której nie ma nocy, bez której nie ma dnia, przy której bledną gwiazdy, przy której chcę wciąż być, przy której tak jak dziecko chcę o swym szczęściu śnić. Czy jest miłość zdolna pokonać czas? Czy jest miłość zdolna połączyć nas? Co przenosi góry i skały kruszy, co spełnieniem dla zbolałej duszy. Gdy oko pragnie, a serce krzyczy, gdy dłoń poszukuje miłości w ciszy. Łza, która błyszczy jak księżyc w pełni, czy kolejny dzień marzenie spełni. Noc już nadchodzi, razem z nią sen, jeśli potrafisz, me życie zmień.